Październik jest miesiącem świadomości o ADHD. ADHD, czyli zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, jest zaburzeniem neurorozwojowym. Ja lubię myśleć o nim jako o odmiennym okablowaniu mózgu niż typowe dla większości społeczeństwa. Wiąże się z szeregiem trudności związanych z funkcjonowaniem i regulacją emocji, ale nie o samym ADHD chcę tu mówić. PCOS, czyli zespół policystycznych jajników, jest natomiast wieloczynnikową chorobą objawiającą się szeregiem zaburzeń hormonalnych u kobiet. PCOS i ADHD są ze sobą powiązane. Ale jak? W przeglądzie i metaanalizie 19 badań na ponad 1 660 000 matek i ponad 2 260 000 dzieci wykazano, że u dzieci matek z PCOS częściej diagnozowano ADHD, ale też autyzm i to niezależnie od płci. Coraz więcej danych naukowych wskazuje, że PCOS u matki jest czynnikiem ryzyka występowania zaburzeń neurorozwojowych. Badacze sugerują, że dzieci matek z PCOS powinny być poddawane badaniom przesiewowym w kierunku ADHD. Myślę, że ta wiedza może być pomocna dla mam, które podejrzewają ADHD u swoich dzieci lub autyzm. Obserwacja, wczesna diagnostyka umożliwiają wsparcie dziecka i jego rozwój, ale też zrozumienie, dlaczego może mieć trudności z pewnymi zadaniami, działaniami czy regulacją emocji. Wiem, że gdybym diagnozę ADHD otrzymała w dzieciństwie, a nie jako 35-latka i miała wsparcie oraz zrozumienie wokół, w związku z moimi trudnościami, zachowaniami czy emocjami, na pewno żyłoby się mi po prostu łatwiej. Warto dodać, że zwiększone ryzyko rozwoju ADHD czy autyzmu u dzieci mam z PCOS nie oznacza, że każde dziecko otrzyma diagnozę. Czynników ryzyka jest znacznie więcej.